To jest Artur. Artur bardzo lubi to. Ale lubi też klasykę. Dlatego Artur jeździł tym, jeździł również tym, jeździł także tym, a przez pomyłkę, przez chwilę nawet tym. Ale Artur dorasta, więc postanowił kupić coś nowszego. I kupił to. Ale w kombi i gazie. I niestety Artur nie przestał dorastać, dlatego postanowił kupić coś jeszcze bardziej ekonomicznego. I tu wybór był niezwykle trudny. Ale Artur się nie poddał i ruszył w trasę i znalazł to.
Banana. Banana.
Drogi Arturze, powiedz mi, jak się czujesz po zakupie swojego nowego samochodziku?
Rewelacyjnie, powiem ci. Na razie jeszcze jestem w szoku, ale już mam dla niego ksywę.
Będzie to pszczółka?
Ten samochód będzie nazywał się Minionek i chyba doskonale wiesz dlaczego.
<laughs> Z racji naklejki. Zatankowaliśmy go za 50 zł. Mam nadzieję, że okaże się to połową zbiornika albo 3/4. A minionek właśnie dlatego, że tu jest o taki minionek zdziwiony. Oczywiście samochód jest na prawilnych numerach, dlatego minionek, to by pasowało do siebie.
No brakuje naszego trzeciego muszkietera, z którym zawsze się taka akcja dzieje, no ale cóż, nie zawsze możemy być w pełnym składzie, nie?
Ale już nie będzie tak. Tak, służbowy wyjazd niestety zobowiązuje. Co zrobić?
Ale zakup chyba udany.
No. Tak, chyba udany samochód w zaskakująco dobrym stanie. O dziwo prawie nie widać rdzy. I sam jestem w szoku. No, także jedziemy dalej. Sprawdźmy. Tankowanie za 5 dyszek zaowocowało tym, że mamy niemalże pół zbiornika paliwa. Może tak będzie lepiej widać. Ile tu mamy paliwa? O, proszę. Tankowanie na głęboką rezerwę za 5 dyszek. Tak to można żyć.
No i co? No i wracamy z minionkiem do domu. Także zakup się udał. Chyba się okaże. Ale wszystko wygląda dobrze. Że wracamy do domu na dwa.
I w tym miejscu należy sobie, drogi Arturze, zadać pytanie, jak ty do tego założysz brabusy?